Ostatnio sporą popularność zyskały podcasty. Sam jestem prowadzącym jednego z takich programów wraz z moim przyjacielem Alexem. Dla zainteresowanych zostawiam link w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. A teraz przejdźmy do głównego tematu odcinka. Aby zrobić swój własny podcast, potrzebujemy naprawdę niewiele. Wystarczy, że będziemy mieli coś do przekazania i będziemy umieli o tym opowiedzieć bez użycia wideo. Ponieważ 90% naszych odbiorców to będą osoby, które będą nas słuchać na platformach takich jak Spotify, Apple Podcasts, Castbox czy nawet Lekton. Do tego, jak tam umieścić nasz podcast, jeszcze przejdziemy. Ale najpierw mała rada dla początkujących od Borysa Nieśpielaka, czyli reżysera, fotografa oraz współprowadzącego jednego z największych podcastów w Polsce, Rocky Borys. Rób podcast ze znanym youtuberem. A teraz kończąc żarty i wracając do tematu. Skoro podcast to głównie dźwięk, to potrzebujemy naprawdę dobrej jakości audio. Nie potrzebujemy mikrofonów za naprawdę duże pieniądze, wystarczy nam na przykład taki oto mikrofon za 285 zł. Jest to Genesis Radium 400, na jego temat już się wypowiadałem na kanale, także link jest oczywiście w prawym górnym rogu oraz w opisie. Serdecznie zapraszam. Jak już mamy mikrofon, to musimy przejść do tego, o czym częściowo wspomniał Borys. Nie mówię tutaj o znalezieniu sobie znanego youtubera, z którym będziemy nagrywać nasz podcast. Chodzi mi głównie o to, że musimy go robić po prostu z kimś. Jest opcja, żeby robić go samemu. Widziałem już takie podcasty, okej, fajnie, ale zawsze ciekawiej jest posłuchać dwóch stron, jak dwie osoby mają coś do powiedzenia na dany temat. Tak jak robię to ja z Alexem, albo jak to robi właśnie Rocky Borys, albo Nie Antyfan i Michał Pisarski, z których kilka osób mi mówiło, że ukradliśmy pomysły na nazwę, lecz no sorry, planowaliśmy to 5 miesięcy, nie wiedzieliśmy, że tak się nazwą, a nazwali się podobnie, nie tak samo. Tak samo my nie nazwaliśmy się tak samo jak oni. Także nieważne, to nie jest tematem odcinka. Jak już macie kogoś, z kim chcecie tworzyć podcast, to musicie znaleźć jakiś fajny temat, na który chcecie nagrywać. Na przykład ja z Alexem skupiam się głównie na technologii, grach, filmach oraz kulturze takiej jak na przykład książki. Mimo że to wszystko można ująć jako kulturę, gry, filmy, książki, to jeszcze pojawić się może muzyka oczywiście. Tak naprawdę podcast ma nieograniczone możliwości, jeśli o to chodzi. Teraz, jak już macie gotowy temat i macie wszystko przygotowane, teraz przed Wami stoi tak naprawdę najcięższy krok, jeśli chodzi o tworzenie podcastu, czyli nagrywanie go. Nie jest on najcięższy pod względem tego, jak trudno jest po prostu rozmawiać, jeśli się dobrze zna z drugą osobą, z którą prowadzimy podcast, aczkolwiek jest to bardzo stresujący moment, ponieważ z tyłu głowy mamy cały czas jakieś obawy, czy to na pewno dobrze wyjdzie.
Niestety nikt nigdy nie jest tego pewien. Ja jestem tego świetnym przykładem, strasznie się stresowałem na pierwszym podcaście, następnymi już trochę mniej, chociaż ostatnio zmieniliśmy kilka sposobów prowadzenia naszego podcastu. Jeśli chcecie dowiedzieć się dokładnie, jak powstaje Future Podcast, to na pewno taki film się kiedyś pojawi na tym kanale. Wtedy również zaproszę Alexa, tutaj będziecie mogli posłuchać, co on ma na ten temat do powiedzenia. Teraz przejdźmy do samego nagrywania, skoro już mówię, że to jest najbardziej stresujący moment, to jak to nagrać? Oczywiście najłatwiej by było się spotkać, ale jako już mamy 2020 rok i wszystko musi iść psu w... No to jedyne, co nam pozostaje, to tak naprawdę nagrywać go na odległość, tak jak robię to ja i Alex. W sumie nawet nie miałbym się jak z nim spotkać, bo mieszkamy od siebie jakieś 60 km. Dlatego wypracowaliśmy sobie pewną technikę, o której, tak jak mówię, opowiem kiedy indziej. Na początku zaczynaliśmy z tego samego sposobu, który Wam teraz przedstawię. Oboje pobieracie u siebie na komputerach darmowy program Audacity. Podpinacie swój mikrofon, upewniacie się, że to właśnie ten mikrofon, którego chcecie używać, jest aktualnie wybrany jako główne źródło zbierania dźwięku i wykorzystujecie to w taki sposób, że nagrywacie swoją rozmowę. Dzwonicie do siebie na przykład na Discordzie, Messengerze, gdziekolwiek. Nagrywacie całą swoją rozmowę, po czym jak zakończycie, jedno z Was wrzuca swoje nagranie na dysk w chmurze. Może to być Google Drive, może to być OneDrive. To już pozostawiam do Waszego wyboru. To jak kto woli, jak komu wygodniej. To z Was, które nie wrzucało audio na dysk w chmurze, pobiera audio, wrzuca je do Audacity zaraz pod swoim nagraniem dźwiękowym i wtedy to ładnie docina i tak dalej. Jak edytować taki podcast, opowiem Wam w następnym odcinku z tej serii, ponieważ najpierw muszę mieć jakiś materiał przygotowany, czyli na przykład nagram podcast z Alexem i nagram film, jak edytuję taki podcast, jak to wygląda z mojej strony, bo zazwyczaj nad przygotowaniem takiego podcastu siedzę od 5 do 7 godzin, jeśli chodzi o samą edycję, tworzenie animacji i tak dalej. Oczywiście większość z tego jest podyktowana tylko tym, że mój laptop jest strasznie słaby, jeśli chodzi o renderowanie, dlatego na przykład animacja renderuje mi się 5 godzin, a resztę robię w miarę szybko, ale to jednak jest czas trochę stracony. I to na tyle, jeśli chodzi właśnie o to, jak zacząć swoją przygodę z podcastem. W następnych odcinkach z tej serii powiem Wam, jak swój nagrany podcast edytować, żeby to ładnie brzmiało, jak nasz gotowy plik wrzucić na SoundClouda, Spotify'a, na Apple Podcast, Castboxa. Także jeśli nie chcecie przegapić żadnego z filmów, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał czerwonym przyciskiem, takim jak teraz Wam się tutaj wyświetla. Pamiętajcie, że jest to dla mnie naprawdę ważne i bardzo mnie motywuje do działania. Tymczasem ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, bye!
Także jeśli nie chcecie przejmować.